Turbulencje były takie w miarę. Leciliśmy 2 godziny chyba. Jestem na Wi-Fi. Tak, jesteśmy w Paryżu. Tam widać naszą sypialnię? Pokażę wam w ogóle. 40 metrów hotel.
Proszę bardzo, masz kaweczkę.
Thank you. A ty już piła? Nie? Ty już nie? Dzisiaj? Czy pijesz?
<laughs> Piję, piję.
Zobaczcie, jaki bajer. Tam jest wanna. I normalnie, słuchajcie.
Widać przez okno, czekajcie, ja tam pójdę.
No.
Widać wszystko.
Czekaj. I słuchajcie.
Kochani.
Natalka będzie sobie tutaj spała, a Danielek będzie brał prysznic, będzie pukał w szybę i wybudzę ją. I się ona przebudzi, a tam ja za szybą.
Kochani, a jeszcze chcę wam pokazać, że na lotnisku kupiłam do testu róż z Diora.
Cały na biało. No to właśnie jak usiądziemy, nie? Siadamy. Tak to wygląda. Fajnie, fajnie. Pokażę wam z bliska tą wannę. I tam macie normalnie pokój, nie? Fajny bajer, mi się bardzo podoba. Wanna duża. Chyba w końcu się umyję. Magical musiał pojechać specjalnie do Paryża, żeby się wykąpać.